Cześć, ja jestem Krzysiek, a to są ostatnie w tym roku kalendarzowym Stany Meksyku. Zapraszam. Stan Tabasco powstał 7 lutego 1824 roku i jest 13. stanem Meksyku. Graniczy z Veracruz od zachodu, Chiapas od południa i Campeche od wschodu. Jego powierzchnia wynosi prawie 28 tysięcy km² i zamieszkuje go prawie 2,5 miliona obywateli. Pierwszymi Europejczykami na tych terenach byli Hiszpanie z Juanem de Grijalva na czele. Po okresie ekspedycji do Tabasco przybył Hernan Cortes, który skolonizował te tereny. Działania niepodległościowe ominęły Tabasco. Dopiero po powstaniu Meksyku tereny weszły pod meksykańską jurysdykcję i w 1824 roku stały się stanem Meksyku. Tabasco składa się z 17 gmin, stolicą jest miasto Villahermosa, a gubernatorem jest Javier May Rodriguez. Do 5 największych miast należą Villahermosa, Cardenas, Comalcalco, Tenosique oraz Macuspana. Gospodarka stanu opiera się na przemyśle naftowym i wydobywczym, przetwórstwie żywności, przemyśle rafineryjnym, usługach i na handlu. Ciekawostka, sos Tabasco nie pochodzi z Tabasco. Jest amerykański, co prawda nawiązuje do nazwy stanu, ale prawo do nazwy towaru przysługuje firmie McIlhenny Co., która również ma monopol na wytwarzanie tego sosu. Dziękuję Wam za uwagę, za chwilę 5 dni info, na razie. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.